Dzisiaj chciałam jeszcze nagrać jeden odcinek, bo on jest ja go miałam już nagrać na początku, jak miałam mój telefon. I tu były pytania o telefony 29 czerwca. I tam się dopisało kilka pytań, ale tak ogółem to ja już się zapisywałam, nie wiem, jak był maj. Zresztą miałam tablet, ale tablet mi nic tak nie dawał. Więc tutaj też nie robimy przecinek, bo zaraz będzie ten. Co robisz z telefonami, jak ci się zepsują? Ja najczęściej z telefonami robię na przykład tak, że jak mi się zepsuje, to ja go potem czyszczę i ja po prostu zakładę go na półkę, żeby po prostu miała pamiątkę. Bo ja tak robię. Kolekcjonuję sobie takimi zepsutymi <laughs> telefonami. Czy dalej się przejmujesz tym telefonem? Bo widać po ostatnim filmiku, że dosyć to przeżywasz. Jakby chodzi, to jest bardzo stare pytanie. To było jak jeszcze nie miałam tego telefonu. O kurczę, zmywało mi się. No dobra. No nie, teraz już tak nie przeżywam, ale dalej mam żal, że mi się zepsuł, bo to był najlepszy. W sensie nie, że najlepszy z najlepszych, ale taki w moim sercu, bo tam były mega bardzo ważne rzeczy, których już nigdy nie odzyskam, ale już nieważne. Lepiej nie mogłaś urządzić tego telefonu? Haha. <laughs> On się sam tak urządził. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. No słuchaj, takie życie. Powiem ci tak, czasu nie cofniesz, rzeczy tym bardziej. Zrobiłaś to, co zrobiłaś i wiem, że to nie tylko twoja wina, bo miałaś stary telefon. No tak, słuchajcie. On był akurat stary, bo on był z 2017 roku. Więc no. W ogóle to ci współczuję, że musiałaś tyle czekać na telefon. No miałam mieć od siostry kolegi taki telefon, ale przednia kamerka nie jest zepsuta, ale już i tak to inny kupił, a był tani. Ale jak ja powiedziałam, że jak ja się dowiedziałam, że on był z kamerką przednią zepsutą, to nie chciałam. Jaką masz markę telefonu? Realme C30? Realme C30, jakoś tak, no. Będziesz teraz normalnie nagrywać? Tak. Jak nie będzie mi już pamięć szwankowała, to będę normalnie nagrywać. I widzimy się w kolejnym tygodniu na tym filmiku. Ja mam do was prośbę, bo tutaj zapisywałam ogółem takie prośby o nagrywanie teraz, co mogę nagrać. I tutaj jest takie coś jak pomysły na odcinki czy na filmiki. Krótkie historie, dwie historie o moim ex, już to o Marcelu na przykład. Czy nie mam depresji, czy mam dalej tiki, lalalala. I takie macie różne tutaj takie te. Czy nie mam depresji, czy mam dalej tiki i jak tak to jakie, czemu często płaczę, czemu nie mam praktycznie w ogóle chłopaka, czy cięłam się kiedyś, jak sobie poradziłam ze zdradą.
Więc napiszcie w komentarzu, co po prostu wolicie. Ja wam wrzucę dzisiaj ankietę, co wolicie. I po prostu w komentarzach zagłosujcie, jaki chcecie. Więc pa!